Siemano, witam was w kolejnym odcinku z serii Zagrajmy w Gothic Czas Zapłaty. Dobra, e, ostatnio właśnie udało mi się naprawić ten problem z muzyką. Już muzyka powinna być dobrze. E, no i tak jak sądziłem, zwykły reinstall Gothica e, naprawił problem. No dobra, no to teraz właśnie wykonujemy kolejne questy. I teraz e, be, będę miał nieco utrudnienie, bo właśnie e, te motywy już teraz właśnie, te wątki będę grał po, po raz pierwszy, a dotychczas no właśnie wszystkie misje, które wykonywałem, to już wcześniej robiłem po kilka razy nawet. No dobra. Yy, więc tutaj co my mamy zrobić? Jak my tam mamy wejść? Dokładnie. Mm, dobra. Dobra, no to jakiś mam tam, yy, no, chwilka. Mamy tutaj dokładnie spreferowany list Fletchera. No i gdzieś tutaj komuś go chyba mamy go dać. Koniec.
Stój! Co się dzieje? Nie wolno ci wejść do zamku. Spadaj!
Yy, o! Mamy. No, no i możemy już przejść. No to było całkiem proste.
Musisz uważać na to, co mówisz przy obcych.
Yy, jeszcze właśnie tutaj pamiętam, że ten Kelvin, że właśnie yy, tutaj go, on będzie, będzie gdzieś tutaj na górze. Trzeba będzie go znaleźć. Yy, dokładnie to zaraz zobaczymy. Chyba tutaj właśnie był, ale nie jestem tego na sto procent pewny.
Zachowaj to dla siebie.
Yy, no to wbijamy po tej besce.
Myślałem, że
Yy, no, tutaj wchodzimy drzwiami. No i tutaj właśnie chyba będą jakieś, mam nadzieję, że ciekawe questy. No, dobra, mamy tutaj jakieś drzwi kolejne. Ym, I kolejne. O, no i tutaj właśnie mamy tego typka. Yy, no to zapiszę gdzieś. Chwila, chwila, gdzie by tutaj zapisać? No dobra, zapiszę gdzieś tutaj chociażby.
Niech to szlak, spóźniliśmy się, Kelvin nie żyje. Dobra. No i pewnie jakieś tam informacje e, zdążył naby-, nabyć. E, znalazłem przy Kelvinie mapę. A niech mnie ten c-, e, cwany skurczybyk znalazł tajemnie wejście do starego obozu. To jest cwaniaczek. Kelvin nawet z zagrobu potrafi dokopać Gomezowi. E, dobra. Dam sobie radę, uciekaj do lochów pod zamkiem, tam znajdziesz tajne przejście.
Odsuń się!
Kelvin. Mhm, dobra.
Alarm!
O!
Intruz!
Ciekawie, ciekawie. O, nawet brama się chyba zamknie. No to już w ogóle do końca ciekawie. E, dobra, z tego Kelvina już pozbierałem. Mhm. No dobra, no to jeszcze tutaj save'nę. E, I dobra. Zobaczmy, co my tutaj mamy.
Nic, ani krzty rudy.
Kawałek starej mapy. Hmm, gdzie my jesteśmy? Nie wiem, nie wiem, co to jest za mapa.
Słabe przedstawienie. Facet potykał się o własne nogi.
Ale jakoś musimy stąd wyjść, ewidentnie.
Mamusi.
Hmm. Dobra, jakiś strażnik. Yy, no i jeszcze mamy tutaj kolejne drzwi. No. No i tutaj niestety same skrzynie. Wszędzie chyba są same skrzynie. Puh, no to dobra, jakoś spróbuję tędy w, na, w górę pójść i jakoś coś zrobić. O! O, fuck. Dostałem typka lagą, zwykłą lagą. I jednym strzałem nas e, właśnie posłał do piachu. Dziwne trochę, ale co tam? Mniejsza, mniejsza. E, no to zobaczmy, jaki mamy wpis w dzienniku. Klucz i mapę z lokalną, z lokalizacją tajnego wejścia do obozu. Muszę zdążyć tam przed strażnikami. Ta, tyle, że nie wiem, gdzie to jest.
Odsuń się!
Kompletnie nie mam pojęcia, gdzie to jest.
Mam ci to wbić do tej zakutej pały?
Co za chłop?
Rusz się!
Tutaj strażników pełno, a ten do mnie się pluje. Jakbyśmy mu psa ulubionego zabili, co najmniej. Yy, dobra. Co my tutaj jeszcze mamy? Mm, dziennik. Odkryłem podziemne przejście prowadzące poza obóz. Zdobyłem klucze drzwi e, tunelu prowadzącego przez piwnicę magnatów starym korytarzem, aż poza obóz na terytorium orków. Gomez coś szykuje, muszę dowiedzieć się, co się święci. I to był ostatni wpis jego. Co jest, strażnik? No, strażnik jest kiepski, no ale e, właśnie coś tam e, od magnatów. To gdzieś tam chyba do magnatów musimy skoczyć, do jakiejś komnaty magnatów. I jakoś tam o posłuchać.
Biegnij, wracaj do mamusi.
No i dobra, może tutaj zapiszę. E, no i jakoś musimy znaleźć to wyjście. Tyle, że nie mam kompletnie zielonego pojęcia, gdzie je możemy znaleźć. Dobra, idziemy w drugą stronę. Może tutaj... O fuck. Dobra.
Wracaj, tchórzu!
Strażnik drzwi, kolejne drzwi. Tu jest bulit. Tu mamy więzienie. O! Dobra. Yy, no to jeszcze gdzieś tutaj musimy poszukać piwnicy magnatów. Nie wiem, gdzie ona się znajduje. Mamy kółko. Nie wiem, yy, tutaj wejdę najwyżej do tych ostatnich drzwi. Poszukam coś właśnie, coś może znajdę. To już jest tutaj.
Biegnij, wracaj do bab... Szybko się uczy.
No i dalej nie wiem właśnie, gdzie my mamy yy, pójść.
Hej!
Dobra, drzwi otwarte. Tylko gdzie te drzwi prowadzą? Lewo. Yy, lewo, prawo, lewo, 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 prawo. Mamy tutaj jakieś właśnie takie coś. Jednak no nie wiem, co tutaj e, musimy zrobić. Może wejdę na górę. Zobaczymy, co tam się dzieje. No i mamy ogólnie znaleźć ten tunel prowadzący.
Yy, no to jeszcze tam stara mapa. Niech będzie. Mm, chwila. To tak jakbyśmy tędy szli, próbowali iść. To może jednak na górę tam musimy wejść. Jakoś do tego tunelu musimy trafić. No i jakoś mam nadzieję, że trafimy. To wejdę tutaj na samą górę, zobaczę, co tu się dzieje ciekawego. No dobra. Mamy kolejną drabinę. Hmm. Pełno tutaj tych skrzynek, a mi się za bardzo nie chce tego plądrować. I tak mamy właśnie dobrą broń, dobry łuk i w ogóle dobrą zbroję. Dobra, jestem tutaj na samej górze. Aż bohatera nawet nie widać do końca. Dobra, to tutaj zbuguję trochę, żeby po prostu przyspieszyć. No dobra. To nie wiem, jakoś tutaj musimy wejść, do się dostać. To wygląda w ogóle jak drzwi, ale nie wiem, co to jest. Mhm.
Hej, ty!
Mhm, dobra. Popatrzmy. Ten tunel, stary tunel jakiś ma być tam, o. Hmm, jeszcze raz. Popatrzmy. Nie wiem, czy to jest mapa z, e, samego właśnie tutaj, tego obszaru, czy coś jeszcze. Tutaj mamy ogólnie jakieś drzwi. O, nawet mamy tutaj tego naszego typka. Co jest? Mieliśmy je zamknąć. O, dobra. I to jest chyba tu, ale nie jestem pewny. I nie wiem do końca, gdzie to jest. Ym...
Dobra. Możemy z nim pogadać? Koniec. Drzwi nie mogę otworzyć. Lipa. To nie wiem. To musimy znaleźć jakieś inne wyjście.
Więcej się tu nie pokazuj!
Skoro tutaj jest zamknięte. Tutaj jeszcze mamy właśnie jakieś drzwi. Hmm.
Wracaj do mamusi!
Nie wiem.
Biegnij, wracaj do mamusi!
A tu jest takie zwykłe jakieś pomieszczenie. Olać. Hmm.
Wracaj do mamusi!
Nie wiem, gdzie to może być. Dobra. No. Coś tutaj na pewno poszukamy, ale no nie wiem, czy znajdziemy właśnie to, czego szukam.
Jeśli myślisz, że
Hmm. Wow. Magnaci do nas normalnie biegną. Yy, no dobra. Tutaj spróbujemy się dostać. Blizna. Wow. Mamy kilka kluczy, ale nie jestem pewny właśnie, gdzie, co i jak. A ta, ma a ta mapa właśnie nam mało wskazuje. Jest tylko kawałek niby, a właśnie nie wiem, yy, dokąd ona wskazuje. Wow! Co jest? Blokuje nam się postać. Yy, piwnica magnatów ponoć. Tajnego wejścia do obozu. Nie jestem pewny, gdzie to się znajduje. Wejdziemy tutaj na górę, zobaczymy co i jak. No i ogólnie tak będziemy szukać tego. Trzeba. Jak trzeba, to trzeba. Dobra, przeszukamy cały zamek w poszukiwaniu właśnie tego wyjścia. Tutaj może jakoś yy, którędy. Tam mamy więzienie.
Yy, pokazuje nam chyba tylko fragment mapy, zresztą... O, w mordę. Jakiś strażnik jeszcze. No, dawaj. Hmm. No nie wiem. Kompletnie nie wiem, gdzie mamy iść. Może zejdę tutaj gdzieś jeszcze poszukam właśnie w więzieniu. Eee, no to dobra. O, tutaj mamy coś, ale to raczej nie wiem. O, jest! Uciekłem z zamku. A, to to było. A ja szukam tego i owego. No, to dobrze. Jakoś nam się udało. Fuksem. Wróciłeś do zamku. Uciekamy z zamku. O. Mamy tutaj jeszcze szkielety, chyba znajdują się w wieży mgieł. To jeszcze zrobimy tutaj niezły rozpierdziel. O, doć. Wszystko posiekamy. Jest dobrze. To jednego w więzieniu się znajdowało. Dobra, kolejny szkielet. No. Hmm. No i tutaj mamy właśnie to on tutaj, ten, ten główny szkielet mag. Tutaj dużo y, osób. Wylądowaliśmy w ogóle w wieży mgieł. Czyli zaraz musimy skoczyć do obozu rebeliantów. Chyba tam news dać właśnie yy, Radfordowi. O, jeszcze tutaj dwa szkielety są. No trochę expa wbijemy od razu na tych szkieletach. Bo za dobre to one nie są, a trochę expa się przyda na pewno. O. Dobra. Posiekane wszystkie. Liść dębu. Piekielnik. Hmm. I zobaczmy, co tutaj jest ciekawego. E, miał runę z właśnie z z soplem chyba lodu. Zobaczmy jeszcze raz.
E, tak. No. No i jeszcze mamy tutaj jakieś skrzynie, jakieś duperele ogólnie. Ogólnie bierzemy, zbieramy wszystko i stąd wybijamy. Ale trochę szukania właśnie było. Nie skojarzyłem faktów. Hmm. Dobra. Już wszystko? Tutaj nic nie mam. Dobra. No to ciśniemy, wracamy stąd. Tutaj wystarczy, że na górę będziemy szli cały czas. O, jeszcze szkielet jakiś to. Szkieletami możemy się zająć jeszcze. Darmowy exp. Kości szkieletu, nie wiem do czego nam są potrzebne. Chyba tylko, żebyśmy mogli je sprzedać. A tak to nic poza tym. Te szkielety w ogóle nam mało co zabijają. Jesteśmy chyba zbyt dobrzy dla tych zwykłych szkieletów. Jest jeszcze właśnie kilka lepszych rodzajów szkieletów. No dobra, wybijamy stąd. O. Jeszcze kolejny szkielet. O. O, dawaj. Komboso zaraz tutaj na nich wbiję, to wszystkich pozabijam. O, i kolejny poziom, chyba już dwudziesty piąty, i tak. Dokładnie tak, dwudziesty piąty poziom mamy. Nieźle. I jeszcze skrzynia, mamy tutaj skrzynię, zobaczmy. A, trzy napoje many. E, zobaczmy w ogóle tutaj na te napoje. E, myślałem, że jakiś te fale zwiększający. O, tutaj mamy jakąś, jakiś tunel. Nie wiem, co to jest. Dobra, wybijamy stąd. Bo tutaj już nas nic nie czeka. E, I jesteśmy już prawie właśnie przy samym początku gry, e, tam gdzie zaczęliśmy. Czyli tam na plaży. Obok plaży. Mm. No dobra. O, tutaj jeszcze możemy wejść, to wejdziemy. Zobaczymy, może coś tutaj jeszcze znajdziemy. Hmm. Jakieś książki zwykłe.
Łóżko nawet jest. O, napój. Piwko. Zardzewiały mieczyk. I co? To wszystko, tak? Chyba tak. Tutaj wyskoczę po prostu stąd. O, trochę użyłem bugu, ale... Ale w słusznej y, sprawie właśnie, bo trochę by to nam pewnie zajęło, te zejście z powrotem na dół i w ogóle, i w ogóle. Mm. No dobra, to idziemy do Radforda y, z newsem. Tutaj po lasach już właśnie nie ma praktycznie bestii, wszystko wybiliśmy. No. Może jakiś właśnie za niedługo, mam nadzieję, że będzie czwarty rozdział, chociaż że no trzeci rozdział dopiero się w sumie zaczął, więc jeszcze pewnie trochę potrwa. No dobra. To ciśniemy z powrotem właśnie do y, obozu rebeliantów. Zobaczymy teraz, jakie będziemy mieli questy. Y, jeszcze zapiszę. No. I sprawdzę w ogóle, ile nagrywamy już. Hmm. No, z dwadzieścia pięć minut. To dojdę tylko do obozu, pogadam z Radfordem i na tym będziemy mogli zakończyć ten odcinek. Radford tam pewnie nam jakiegoś questa kolejnego nam zleci. Ym, no. No i właśnie w następnym odcinku tym questem się zajmiemy. Ale póki co... O, tutaj już prawie się znów zabiłem. Hmm. I ciekawe, co nam Radford właśnie powie ciekawego. Gdzie on jest? O, jest tutaj. Jeszcze szybki save'ik można zapisać przed nim. No i dobra. Radford.
Witaj.
E, witaj, witaj. Mam wieści ze starego obozu. Plus tysiąc expa i plus czterysta. O, nawet dostałem y, teleportację. Mhm.
Co teraz? Przygotujmy się do ataku. Odpocznij jutro, może nas czekać niezła jadka. Dobra. Ym. No, teleportację również otrzymaliśmy. I co? To tyle? Chyba tak, będziemy musieli z nim ponownie później pogadać. Ale póki co już zakończę y, właśnie ten odcinek. No to to był odcinek y, dwudziesty trzeci. Na razie.